Wolna Sobota.
Zapraszam Państwa teraz na bardzo wyjątkowe spotkanie z wyjątkowym zespołem, który w tym roku świętuje jubileusz pięćdziesięciolecia swojej działalności. Resovia Saltans. Myślę, że wszystkie osoby, które w naszym mieście żyją od wielu lat, towarzyszą temu zespołowi i doskonale wiedzą, że jest to zespół pieśni i tańca działający przy Uniwersytecie Rzeszowskim, który przemierza świat, ale także pojawia się w naszym mieście przy okazjach specjalnych. To ja Państwu przedstawiam gości specjalnych. Maja Szymkowicz, tancerka w zespole Resovia Saltans. Witam, dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Pan profesor Paweł Paluch, kierownik muzyczny zespołu.
Dzień dobry.
Pan Romuald Kalinowski, dyrektor artystyczny i choreograf zespołu Resovia Saltans. Witam.
Dzień dobry Państwu.
I Sławek Gołąb, chórmistrz w tym zespole.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie.
Sławek może się Państwu kojarzyć z zupełnie inną muzyką, ale oddał życie zespołowi Resovia Saltans też.
Tak, to prawda, moja przygoda z Resovią zaczęła się w, w roku osiemdziesiątym trzecim, gdy zostałem studentem y, kierunku nauczanie początkowe na naszym, y, wtedy, wtedy to była Wyższa Szkoła Pedagogiczna w Rzeszowie. No i przez dziewięć lat w zespole tańczyłem jako czynny tancerz, a później y, tak się dla mnie szczęśliwie złożyło.
Pokochałeś morze, wodę i żagle.
Tak, tak się złożyło, że mogę w tej chwili pracować w zespole, być chórmistrzem i to, czego nauczyłem się jako tancerz, mogę teraz przekazywać moim młodszym kolegom, moim studentom.
Proszę Państwa, ja myślę, że utrzymanie w dobrej kondycji i na świetnym poziomie zespołu przez lat pięćdziesiąt to jest naprawdę duża sztuka. Proszę powiedzcie, jak to zrobić, by utrzymać ten poziom, by ten zespół się rozwijał, ba, by w jakiś taki też naturalny sposób, bo przecież wszystko zmienia się wokół nas, nie wyczerpała się energia do tworzenia takiego zespołu. Pan Romuald Kalinowski pewnie może najwięcej na ten temat powiedzieć.
Zadał pan bardzo ciekawe pytanie, panie redaktorze, dlatego że jestem związany z zespołem od początku, od pięćdziesięciu lat. I faktycznie ta droga artystyczna zespołu zmierza w kierunku wysokiego stopnia trudności, jeśli chodzi o sprawę repertuaru zespołu. Otóż jesteśmy zespołem opracowanym artystycznie. Z tym się wiąże utrzymanie wysokiego poziomu tanecz, tan, tanecznego, muzycznego i wokalnego. Więc repertuar wymaga od tego, wymaga od naszych wychowanków wysokiego poziomu wykonawczego. To jest związane po prostu no, z bardzo intensywną pracą. To jest ruch amatorski, to nie, to nie są zawodowcy po prostu.
Do tego wszystkiego studenci, którzy w pewnym momencie kończą proces edukacji, no i idą w świat.
Dokładnie tak. W latach wcześniejszych takim czynnikiem motywacyjnym bycia w zespole było to, że była możliwość wyjazdów zagranicznych. Dzisiaj ta sytuacja się zmieniła. Każdy może jechać, jeśli go stać, gdzie chce.
W związku z tym my dysponujemy teraz młodzieżą, która ma pasję, która chce tańczyć. W związku z tym ten czynnik motywacyjny młodzieży powoduje, że jesteśmy w stanie no, wyegzekwować naprawdę wysoki poziom wykonawczy. I cieszę się, mam ogromną satysfakcję, że jakość kształcenia młodych ludzi w zespole jest taka, że oni są w stanie sprostać repertuarowi zespołu, który jest na, no, na wysokim poziomie technicznym.
No ja myślę, że to jest w ogóle bardzo interesująca sprawa, jak namówić młodych ludzi, by pokochali kulturę ludową, taniec, który kojarzy im się może z jakimś takim światem odległym, może mało atrakcyjnym. No jednak okazuje się, że jest jakaś duża grupa osób, dla której te korzenie, ta przeszłość jest ważna. No i tu spoglądam na panią Maję.
Tak jest. Ode mnie zaczęło się to od dzieciaka. Ten folklor mam zaszczepiony od najmłodszych lat. Moja mama tańczyła też przez dwa lata w Resovii. Obecnie tańczy też w zespole pieśni i tańca Chyżniacy.
Czy dziedziczy się takie pasje, tak?
Tak, tak, tak jest. Mój tata gra w kapeli, także mam bardzo muzykalną rodzinę i to mam w sercu ten folklor.
No młodzi ludzie mają teraz tyle atrakcji, tyle możliwości do wyboru. Już pomijam te podróżowanie po świecie, ale przecież można doznawać świata w różny sposób. To dlaczego zespół e, pieśni i tańca?
W zespole mamy cudowne osoby i myślę, że to też zależy od tych relacji między nami, które tworzymy. Wiadomo, że też wyjazdy nas, nas łączą. Bardzo dużo ze sobą przeżywamy, czy to na koncertach, czy na wyjazdach, czy też na naszych spotkaniach. Także myślę, że te relacje są też bardzo ważne.
To o tych relacjach powiemy, bo ja mam wrażenie, że wy w ogóle tworzycie coś, co pewnie nazwałbym rodzina. E, to bardziej przypomina mi tego rodzaju relacje i powiązania, bo jak e, spoglądałem na koncert jubileuszowy, to właściwie jest kilka pokoleń jednoczących się wokół, wokół szyldu Resovia Saltans. Wrócimy do tego. Panie profesorze, poziom muzyczny, bo pan Romuald powiedział, że te trzy ważne czynniki no, trzeba jakoś mądrze skoordynować i spowodować, żeby wspólnie brzmiały i muzyka, i taniec, i śpiew. Więc myślę, że ten akcent muzyczny to jest kolosalne wyzwanie.
Tak, no ja y, przejąłem kierownictwo muzyczne w dziewięćdziesiątym piątym roku, czyli to już jest trzydzieści lat. <laughs> To jest to, to pewnie re, rekord trudny chyba będzie już do pobicia w historii, tak mi się wydaje, bo ja przyszedłem do zespołu po piętnastoleciu i najpierw byłem cztery lata akompaniatorem, a potem spadły na mnie obowiązki szefa muzycznego, coś co się wiąże tak z umiejętnością akompaniamentu na próbach, tworzenia aranżacji i również kompozycji, co jest też nie jest takie e, powszechne, bo to jest jakby w pewnym momencie taka jakby chęć sprostania czemuś ponad, prawda?
Sami weterani. Mhm.
Czy bo też jestem autorem tańców narodowych, polonezów, mazurów i tak dalej, krakowiaków. To wszystko, co Resovia tańczy już od ponad trzydziestu lat. I co? To, czyli twórczość i wykonawstwo. No, wyko- jeśli chodzi o wykonawców, no to też muszę szukać takich najlepszych.
I też szuka pan wśród studentów utalentowanych swoich uczniów?
Studenci częściowo i częściowo uczniowie, e, najlepsi uczniowie szkoły średniej. No najczęściej są to uczniowie zespołu szkół muzycznych numer jeden w Rzeszowie, gdzie też pracuję jako nauczyciel. No i chętni koledzy, którzy już są absolwentami, czasem nawet już pracownikami filharmonii, którzy od lat też pomagają. I to daje ten rezultat.
Którzy, którzy grają Bacha, Mozarta, Beethovena, Chopina i nagle kapela ludowa i muzyka.
Ta, tak, ale to ciekawe, oni widzą w tym y, pewną wartość. Oni te, tego też potrzebują, oni mają, y, czują satysfakcję, a niektórzy mówią, że się potrafili jeszcze nauczyć nowych rzeczy, których na studiach się nie nauczyli. A to, to też dłuższa historia, <laughs> żeby to wytłumaczyć.
Po, porozmawiajmy o waszym repertuarze, bo to jest też dla mnie interesujące. Tworzenie kolejnego repertuaru. Ja rozumiem, że doskonalimy to, co już umiemy i co jest jakimś takim naszym znakiem rozpoznawczym, ale przecież pojawiają się nowe tańce, nowe kompozycje, nowe układy. Skąd to się bierze? Kto to wymyśla? Dlaczego to się robi? Aż trzy pytania w jednym.
Trzy pytania w jednym, ale odpowiedź jest bardzo prosta. Ja akurat jestem realizatorem te, tego, co dwóch y, kolegów właśnie tworzy, czyli Paweł komponuje muzykę, pięknie aranżuje, no i y, dyrektor zespołu Aldek, y, to, co Paweł skomponuje, Aldek komponuje choreografię i to jest na parkiecie. Natomiast ja mam ogromną przyjemność y, właśnie ich pomysły i wokalne, i w ogóle w zespole realizować. I to, że ta muzyka jest tak atrakcyjna, to, że te tańce są stylizowane, myślę, że to jest właśnie atrakcyjne dla naszych, dla naszych studentów, bo zespołów in crudo jest w regionie bardzo dużo. Natomiast tak opracowanych artystycznie, tak stylizowanych, to chyba my jesteśmy tak naprawdę tym jedynym zespołem. I myślę, że to jest właśnie ta, ta, ta atrakcja i atrakcyjność dla studentów, że oni przychodzą, że ćwiczą technikę taneczną, yy, gdzie te paluszki są do bólu yy, obciągnięte, bo ja to czasem obserwuję, schodzę sobie na próbę i patrzę, jak oni to ćwiczą. Także to jest naprawdę yy, coś, co pewnie jest atrakcyjne, że yy, nie zwykły krok, prawda, tylko już taki naprawdę wyćwiczony. A sama muzyka i same opracowania wokalne to jest dla mnie ogromna przyjemność, że ja mogę młodych ludzi tego uczyć i dla nich to też jest atrakcyjne, bo pieśni ludowych śpiewanych in crudo jest mnóstwo. Natomiast my tutaj dokładamy troszeczkę techniki właśnie chóralnej, a przy tych przepięknych współbrzmieniach trzygłos, czterogłos, to student ma naprawdę satysfakcję, że coś takiego może wykonywać.
Słuchajcie, gdzie szukacie tych inspiracji? Bo domyślam się, że yy, Ta podstawa wiąże się z rozmaitymi miejscowościami w naszym regionie, z rozmaitymi regionami w Polsce, prawda? Tam się szuka jakiejś inspiracji albo jakiegoś powodu, żeby nawiązać w tańcu, w muzyce czy w śpiewie do takiej tradycji.
Powiem tak, my właściwie nie wyważamy już dawno otwartych drzwi. Natomiast staramy się być zespołem, który ma właśnie taką swoistą stylistykę. Idziemy w formę prezentacji folkloru, jak gdyby w takim troszkę naszym indywidualnym rozumieniu. To, co na przykład w choreografii prezentuję na scenie, to jest jak gdyby mój pogląd, moje, moje wnętrze w spojrzeniu na, na region, na folklor. A y, mam idealną sytuację w pracy zawodowej, bo współpracuję ze znakomitym muzykiem, właśnie panem profesorem Pawłem Paluchem, który jest świetnym aranżerem i który ma niesamowity, niesamowite wyczucie do kreowania tej formy muzycznej. A w ogóle jako, jako kadrę mamy znakomity zespół i myślę, że w jakimś sensie ta pozycja Resovii Saltans w Polsce w ogóle i w naszym regionie wynika też z tego, że pracujemy w grupie znakomitych specjalistów, bardzo zaangażowanych w to, co robimy. Natomiast nie poszukujemy czegoś zupełnie nowego. No, ta, teraz na przykład będziemy robili Spisz, tańce spiskie. Region znany i robiony przez wielu, ale my spróbujemy pokazać w Resovii ten Spisz troszkę odmienny, ładnie stylistyczny.
Czyli rzeszowski Spisz?
Nie rzeszowski Spisz, po prostu tańce z regionu spiskiego. Bo ty, a, ale chcę powiedzieć jeszcze jedną rzecz. Bezwzględnie Resovia specjalizuje się w polskich tańcach narodowych i w tańcach obcych narodów. To, to jest nasza specyfika i w tym jesteśmy dobrzy. Ale regiony, które są popularne w Polsce, będziemy robić, będziemy rozwijać. Są u nas w tym roku właśnie plany są takie, żeby tańce z regionu Łowicza i tańce z regionu Spisza zrobić w takiej stylistyce Resovii po prostu.
Pani Maju, jak to, jak to jest, gdy pojawia się mistrz, choreograf i mówi, słuchajcie, dzisiaj nowy taniec, zaczynamy to, to, to i to. Otwierają się szeroko oczy i słowa, nie no, tego się nie da zatańczyć, no przecież to jest niemożliwe, to jest za trudne.
My jesteśmy zawsze bardzo podekscytowani, bo uwielbiamy nowe rzeczy i myślę, że dla nas y, uczenie się właśnie nowych kroków i też takich dosyć trudnych, bym powiedziała, tak.
Bardzo trudnych.
To też jest coś niesamowitego, że możemy się bardzo rozwijać w Resovii. Myślę, że w innym zespole by, byśmy tak tego nie mogli się nauczyć, a tutaj naprawdę mamy okazję, mamy cudowną kadrę, która z każdej strony, czy to właśnie y, baletowej, czy wokalnej, nam to umożliwia.
Przypomina sobie pani jakąś sytuację, w której rzeczywiście te trudności były ogromne i ta praca wymagała szczególnej intensywności?
Mm, Teraz jako grupa B mm, próbuj, y, mamy grupę A, reprezentacyjną A oraz grupę reprezentacyjną B.
Co to znaczy?
I w grupie reprezentacyjnej B właśnie próbujemy tańczyć y, fantazję karpacką. Ona wymaga dużej techniki.
Fantazja karpacka.
Tak, tak, w Zakarpacie.
Zakarpacie.
Świetnie brzmi.
Tak, i właśnie bardzo dużo wymaga techniki tanecznej. I myślę, że to jest teraz taka, taki czas, kiedy trzeba się spiąć i pokazać to, co najlepsze.
Trzeba pracować na siłowni, żeby kondycja dopisywała, tak?
Myślę, że można, ale <laughs> można też to jakoś obejść.
Proszę Państwa, pozwólcie trochę muzyki i wrócimy do rozmów. Chciałbym Was też namówić w drugiej części naszego spotkania na wspomnienia. No, przemierzyliście cały świat z zespołem. Myślę, że i takie, takie obrazy są ważne, by budować i powiedziałbym też pewien mit zespołu.
Wolna Sobota.
W Polskim Radiu Rzeszów spotykają się dzisiaj Państwo z zespołem Resovia Saltans. Powód znakomity jubileusz pięćdziesięciolecia istnienia zespołu. Piękny wiek, ale też myślę mnóstwo pięknych wspomnień. Pan Romuald Kalinowski już powiedział, że kiedyś ta ważna motywacja to poznawanie świata, oglądanie świata. Bycie w zespole pieśni i tańca umożliwiało takie poznawanie świata. Dzisiaj te motywacje się zmieniają, ale powiedzmy o tym czasie, kiedy to poznawanie było czymś niezwykle ważnym, zwłaszcza dla młodych ludzi, którzy pojawiali się na przykład na studiach i marzyli o tym, by gdzieś pojechać, coś zobaczyć. No byliście chyba wszędzie.
Powiem tak, nie zapomnę wyjazdów właśnie w tym okresie bardzo trudnym. To był okres, w którym młodzi ludzie mieli sytuację taką, że możliwość wyjazdu do krajów zachodnich polegała na tym, że myśmy dysponowali tak zwanymi dziesięcioma dolarami kieszonkowego, które otrzymaliśmy w sposób oficjalny. Więc mieliśmy to szczęście, bo Resovia trafiła na znakomitych takich, no to nie sponsorów, ale organizatorów koncertów, szczególnie na terenie Niemiec, Austrii. Mieliśmy bardzo często tam wyjazdy. No oczywiście jako zespół musieliśmy na to ciężko pracować, więc byliśmy przygotowani, spektakle były na wysokim poziomie, ale zatem mieliśmy możliwość zwiedzania tych krajów i otrzymywaliśmy kieszonkowe, czyli otrzymywaliśmy w, w ówczesnej walucie kieszonkowe, które pozwalało nam na pokupienie sobie jakichś drobiazgów, co było niezwykle cenne po przyjeździe po prostu do kraju. No były to czasy fantastyczne po prostu. Nie zapomnę sytuacji jednej. Był to rok chyba osiem, początki lat osiemdziesiątych, byliśmy w Austrii i pamiętam, zwiedzaliśmy takie piękne miejsce Bad Segeberg, tam miejsce dla takich bogatych austriackich wczasowiczów. I w pewnym momencie, oczywiście byliśmy tylko po śniadaniu, ale zespół był zawsze przygotowany, kostiumy były w autobusie przygotowane. I po zwiedzaniu, po całym dniu zwiedzania otrzymaliśmy informację, że jest możliwość w takim jednym ośrodku wczasowym bardzo bogatym dać spektakl. No więc oczywiście godzina gdzieś osiemnasta po południu, więc bierzemy propozycję.
Bierzemy taką propozycję.
No ale ludzie wygłodzeni po całym dniu, każdy mając te dziesięć dolarów, no nie wydał na jakiś tam posiłek, <laughs> tylko po prostu daliśmy koncert. Bardzo się spodobał, bo, bo organizator był zupełnie zaskoczony jakością tego spektaklu. I po tym spektaklu około godziny dwudziestej po prostu, no, organizator zaprasza na posiłek. No i przychodzimy do takiej pięknej, pachnącej sali, ludzie poskładali bardzo szybko kostiumy i były tam takie zakąski w postaci na dużych talerzach, jakieś tam cieniutkie plasterki szynki, jakiś tam chlebek. No i tak wszyscy patrzą bardzo głodnie, a kolega mówi tak, słuchajcie, bo to może być jedyny posiłek, dobierać, <laughs> dobierać chleba. No i tak każdy tak, jeszcze, to jeszcze brod, bite brod po prostu. A z drzwi wygląda taki gość i organizator i tak patrzy, są bardzo zdziwieni, co się dzieje. W pewnym momencie my po tych zakąskach I z tym dużą ilością chleba otwierają się drzwi i wjeżdżają michy pięknego wędliny, mięsa, po prostu <laughs> potworne przyjęcie. No, była ciężka sprawa dla kolegi, który puścił hasło, że dobierajcie chleba po prostu, żeby dojść, bo to może być ostatni posiłek. Ale takie przypadki były.
Ale to ciekawe, bo opowiada, opowiada pan o czasach tak odległych, że dla wielu nieco młodszych słuchaczy pewnie niewyobrażalnych zupełnie.
Odległy bardzo, tak.
Ale takie realia.
To ja jeszcze, co to ja jeszcze opowiem? Bo tak, może młodzi ludzie tego nie wiedzą, ale którzy mają w tej chwili paszporty w domu i mogą wyjechać gdzie chcą. Nasze paszporty były na milicji. Mieliśmy taki wyjazd w roku osiemdziesiątym szóstym, gdzie wracaliśmy z Turcji, dzień przerwy i na drugi dzień jechaliśmy do Francji. Więc tak to się udało wszystko załatwić, że przyjechaliśmy, ustawiliśmy się w kolejce, zdaliśmy paszporty i później oni nam na milicji te paszporty jakoś tam podbili i tego samego dnia to był, to był cud. Dostaliśmy te paszporty, żeby na drugi dzień wyjechać do Francji. Kolejka, młody, młody człowieku, doceń to, że możesz jechać gdzie chcesz. A <laughs> to było, na, do końca nie było wiadomo, dostaniemy czy nie dostaniemy, wyjedziemy czy nie wyjedziemy. Ale te kolejki właśnie do biura paszportowego to jest to, czego już nie musimy przeżywać i chwała za to.
Maja, jak ty reagujesz, gdy słyszysz takie, przepraszam za wyrażenie, kombatanckie wspomnienia z czasów, które przypominają może nawet czasy bitwy pod Grunwaldem?
Ja bardzo lubię słuchać takich opowieści, zwłaszcza że no nie mam okazji za bardzo do słuchania. Teraz dostaliśmy książki, to tam coś mogę poczytać o tym, co się działo wcześniej w Resovii, jakie były relacje, jakie były wyjazdy. Także też bardzo ciekawie mi się słucha tego, co pan Sławek tutaj opowiada razem z panem kierownikiem.
No dobrze, a co dziś ekscytuje w czasie wyjazdu młodego człowieka? Takich ludzi, którzy podróżują po świecie, nie mają żadnych problemów, tylko ewentualnie finanse zatrzymują te marzenia. To dlaczego tak chce się być w tym zespole i też uczestniczyć w tych koncertach, wyjazdach, spotkaniach za granicą?
Myślę, że pokazywanie tego folkloru za granicą i tak y, cieszenie się tą naszą polskością, te piękne stroje, które mamy, to jest coś niesamowitego, że możemy wyjść na scenę w obcym kraju dla nas.
Mhm.
Zwłaszcza, że w większości pewnie byliśmy po raz pierwszy w danym kraju i to jest piękne przeżycie, wystąpić i też podziwiać tą publiczność, która jest z nami zachwycona za każdym razem.
No i owacje na stojąco zazwyczaj.
Tak jest, tak.
Tak, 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 tak to się odbywa. Bardzo też mnie interesuje reakcja publiczności za granicą na polską muzykę, bo myślę, że to też jest taki żywioł, no, specyficzny dla nas.
No trzeba przede wszystkim powiedzieć, że e, folklor polski, tak przynajmniej mi się wydaje, w stosunku do innych narodów jest niesamowicie bogaty. Mamy wiele regionów. Sam region rzeszowski, tylko powiem tak już Z tego drobną dygresję, ma takie bogactwo folkloru, że można stworzyć, tak sobie liczyłem statystycznie, kilkanaście suit tanecznych, gdzie się nie mogą tańce nie powtórzyć po prostu. To jest coś niewyobrażalnego. Jak teraz publicznie widzi barwne stroje, jeden region, drugi, trzeci, tańce narodowe, yy, róż, różny styl muzyki. To dla nich jest to czasem niepojęte, że, że jeden naród może, może tyle pokazać. I w sensie wizualnym i tak jak pan mówił, muzyki, która jest naprawdę dla wszystkich, tak mi się wydaje, po odbiorze, obserwując publiczność, bardzo atrakcyjna po prostu.
Wydaje mi się, że bardzo trudno jest osiągnąć taki poziom perfekcji, jaki prezentujecie, dysponując artystami, którzy jakby na chwilę tylko pojawiają się w jakimś takim kręgu uczelnianym. No przecież to jest młody człowiek, który za chwilę skończy studia, pójdzie gdzieś sobie dalej, niekoniecznie będzie się wiązał z zespołem. Ta przygoda z Resovią Saltans jest dla wielu osób tylko epizodem.
Tak, ale to jest też satysfakcja dla nas, bo my jesteśmy przede wszystkim nauczycielami. To, że tworzymy, tworzymy, panowie komponują, to jest coś pięknego, bo przychodzi student na pierwszym roku studiów, który jak jeszcze tańczył gdzieś w jakimś zespole, to jest łatwiej.
Mhm. No tak.
Ale dużo przychodzi właśnie kompletnych amatorów, gdzie my tak naprawdę od podstaw musimy zrobić z niego artystę i to do, do tego bardzo dobrego artystę. Więc jeśli chodzi o moją działkę, yy, ćwiczenia emisyjne od samego początku, prawda, wydobycie dźwięku, prawidłowa emisja i mam, mamy kilka takich przypadków, że zaczynał od zera, a później tak się rozwinął wokalnie, że był solistą w Mazowszu. Mamy takie przypadki. I tak samo jeśli chodzi o działkę choreografa, naszego dyrektora, ma swoich wychowanków, którzy tańczyli w Mazowszu i tańczą.
Ba, prowadzą inne zespoły, tak poszli w rozwijanie tego talentu.
A
Ale wiecie, ja mam pytanie innego rodzaju. A co z entuzjastami, którzy nie mają talentu? Przychodzą, chcą, no ale po prostu,
Powiem jako choreograf, jako pedagog. Jest, i, no powiem tak, jest to niezwykle przykra sprawa.
proszę powiedzieć dyplomatycznie.
Ja, ja osobiście bardzo nad tym ubolewam, bo idąc w kierunku myślenia profesjonalnego jako choreograf, no trzeba postawić na poziom, na właściwych ludzi po prostu. Scena jest bezwzględna. To musi być osoba, która ma również w sensie aparycji odpowiednie warunki muzyczne, artystyczne po prostu. Natomiast bardzo ubolewam, bardzo często są osoby, które są bardzo zaangażowane, no niestety tego elementu nie mają. I jest taki dosyć ciężki, ciężki problem połączenia tego, tego mentalności starego pedagoga, bo takim jestem, z mentalnością no, wyczynowego choreografa, którym zależy, jak wyjdą na scenę, to oni są niekwestionowani. No jakoś to trzeba y, godzić. No ale taka sytuacja niestety jest po prostu, że, że idąc na sprawę wyczynu na wysokim poziomie, no niestety musimy preferować tych, którzy są pod tym względem zdolniejsi. Oni wygrywają jak gdyby konkurencję. Jest dla mnie taką sytuacją i tak w Resovii bardzo dobrą, że połączenie tej, tej integracji wewnętrznej I rywalizacji jakoś jest spójne dosyć. Nie ma antagonizmów zbyt dużych między, między ludźmi, że oni pomimo wszystko, bo konkurują ze sobą, pomimo wszystko utrzymują dobrą atmosferę. No i to jest, i to jest też taka sympatyczna sprawa, że możemy wejść na salę, pracować z ludźmi, no mając sympatię do nich i czując taką pewną wzajemność po prostu.
Maja, konkuruje się w zespole?
Myślę, że kiedyś bardziej, a teraz to już tak chyba to troszkę zeszło.
Mhm.
<laughs> Wiadomo, że są y, różne sytuacje. Też mamy właśnie grupę reprezentacyjną A, w której są naprawdę świetne osoby. I myślę, że one są takie dla nas wzorem do naśladowania. I może to być taka konkurencja, ale czy ja wiem.
Ja mam wrażenie, że rzeczywiście Resovia Saltans stanowi, stanowi rodzinę. Już pomijam, że wiele osób po prostu połączyło się na długo, czyli w małżeńskie związki.
Tak.
Ponad sześćdziesiąt par małżeńskich, tak?
Tak?
Od samego początku, tak?
To coś niesamowitego.
Ponad sześćdziesiąt par małżeńskich.
No i też te jubileuszowe wasze koncerty mają taki charakter, prawda? Że spotykają się wszystkie pokolenia.
Tak.
Mhm. Że można przypomnieć trochę i dawne swoje spotkania, wyjazdy, ale też pokazać, że siła w tradycji.
Zgadza się. Ma pan absolutną rację. Szczególnie takie momenty wychodzą na spotkaniach, tak zwanym bankiecie pojubileuszowym, <laughs> gdzie, gdzie na bankiecie uczestniczą nie tylko ci, którzy brali udział czynny w koncercie, bo oldboye brali udział, ale też absolwenci, którzy nie zatańczyli koncertu, ale chcą być na bankiecie, chcą w tym klimacie po prostu być i tam te właśnie relacje, o których pan redaktor znakomicie powiedział, tam wychodzą. Te takie układy rodzinne, te wspomnienia, to taki, taka, taka jest to coś takiego no, niepowtarzalnego, że to jest faktycznie, to, to słowo rodzina, które pan użył, jest chyba bardzo właściwe. I, i, i starsi, i młodsi z takim szacunkiem ze sobą w czasie tej zabawy świetnie się ze sobą czują i to jest chyba to, to, to najważniejsze po prostu.
A przed koncertem jubileuszowym mieliśmy spotkanie pokoleń w Iwoniczu, gdzie ćwiczyliśmy cały repertuar i przez trzy dni, oprócz tego, że pracowaliśmy nad koncertem jubileuszowym, to właśnie była okazja do tych spotkań wieczornych, po próbach, do, wspom- do wspominków, do opowieści. I to naprawdę tak jednoczy właśnie pokoleniowo całą rodzinę Resovii Saltans.
Nie mówiąc o tym, że specjalne wydawnictwo powstało z okazji jubileuszu, gdzie też sporo wspomnień, fotografii tych archiwalnych, tych trochę bardziej współczesnych. No taka księga pamiątkowa powstała. Tak?
Tak, autorem był pan Mariusz Żurek tej całej inicjatywy.
Marian Żurek, tak.
On był z pierwszego składu, prawda, Resovii jeszcze, tak, absolwent, tak.
Tak, tak, absolwent, absolwent.
I, i znakomicie to zrobił, niesamowitą pracę wykonał.
Wykonał piękną pracę.
No to odsyłam Państwa i do tej lektury, ale także Szukajcie Państwo kontaktu z zespołem Resovia Saltans. Występują bardzo często i warto ich oglądać, podziwiać i oklaskiwać. Bardzo dziękuję. Maja Szymkowicz, tancerka, dziękuję uprzejmie. Pan profesor Paweł Paluch, kierownik muzyczny Resovii
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
Saltans. Pan Romuald Kalinowski, dyrektor artystyczny i choreograf. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Sławek Gołąb, chórmistrz zespołu Resovia Saltans.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję Państwu bardzo.